Siema widzowie, dzisiaj wam opowiem mój pomysł na to, jak można by było zaimplementować kolejne ewolucje do Pokémon. Bez zbędnego pitolenia zaczynamy, więc moim pomysłem jest taki, żeby ewolucje niekoniecznie wszystkie ewoluowały z Eevee, tylko może na przykład z Umbreona, Glaceona i tak dalej. Więc pomysł pierwszy, na przykład Umbreon po przejściu po cmentarzu mógłby ewoluować w Pokemona ducha. No, ten pomysł zaczerpnięty jest od kanału Queen Nara Studios, więc link w opisie, czy tam w nazwie filmu, zapraszam na jej kanał. Polecam. Dodam jeszcze jedną rzecz, ten pomysł z cmentarzem to właśnie był od Queen Nara Studios. Resztę to wymyśliłem sam. No i jeszcze chciałem dodać, że można by było nawet ewoluować kamieniem ewolucji, niekoniecznie poprzez lokację. Tak też można by było zrobić, ale to mi się wydaje trochę ciekawsze i trudniejsze do odkrycia, więc to dałoby się wytłumaczyć w kontekście, że te ewolucje się później pojawiły. Sorry za te hałasy z tyłu, no ale jak wiecie, domowe warunki. Kolejnym moim pomysłem jest tak, żeby Sylveon miała swoją regionalną wersję, taką mroczną. No, mroczną wersję Sylveona. No i to taki mój pomysł dodatkowy. Tak samo w sumie Eevee mogła być regionalna, ale w sumie regionalne wersje Eevee też mogłyby ewoluować w inne ewolucje. W sumie wam już dałem nawet trzy pomysły, bo w sumie to, że Eevee może mieć regionalną wersję i z regionalnej Eevee mogą na przykład w inne ewolucje ewoluować, no. Jakbyście chcieli więcej odcinków o tematyce Pokémon, to zostawcie łapkę w górę. Jak będzie pod tym filmem 5 lajków, to robię kolejny odcinek z Pokémon. Więc to by było na tyle. Chyba w tym odcinku, jakbym coś sobie wymyślił, no to bym nagrał kolejną część. Tu macie mój koncept art tego Umbreona ducha. No i co? To by było na tyle. Narka!